Wszystkich fanów złomków. Jedziemy Tytana BMW Isettą. Tradycyjnie jest zwyciężony poziom trudności, auto jest seryjne. Zanim ruszymy, takie ciekawostki nazwałem do kupienia za 30 tysięcy euro. W Katowicach chyba jest. Poszukałem, że BMW Isetta jest na włoskiej licencji produkowana. Pierwotnie było to ISO Isetta. Taka ciekawostka i w sumie mało ciekawostek znalazłem. Było jeszcze też BMW 600. Wygląda na to, że dwudrzwiowa wersja, a może trzydrzwiowa, nie wiem, czy przód zmieniali, czy nie. Ale trochę dłuższa i ma drzwi z boku. I BMW 600 miało nazwę stąd, że miało pojemność silnika dużo większą. Całe 582 cm3 i 19,5 konia. I osiągało prędkość 103 km na godzinę, a 80 osiągało 58 sekund. Ja teraz będę jechał z górki, więc powinno być trochę lepiej i szybciej. Czas docelowy na Tytanie. Docelowy chciałbym pokonać Morrisa Minora, czyli zająć drugie miejsce i to byłoby 19 minut 44 sekundy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeszcze pozwólcie, że przed startem Tigera sobie otworzę. Tytan nie jest aż tak nudny, chyba nie zasnę, ale kto tam wie. A to w drogę. Lecimy! Bardzo się cieszę, że posiadam 4 koła. Jeżeli ktoś oglądał poprzednią moją próbę pilem Tridentem na Tytanie, to pamięta, jakie były kłopoty na podjeździe pewnym. To wie, być może uda się teraz lepiej wyjechać pod górkę. Cóż za prędkość, proszę Państwa, 130 na godzinę. Seryjne auto, 140. Przepraszam pana, użyłem się. 155 i to chyba jest maks, jaki można by wyciągnąć. Polska, tak jakoś pamiętam, mój ojciec Polonezem jechał 155. Mówi, że to najwięcej, jak jechał Polonezem. Szacun. To był ten Borewicz. Przy czym no prędkość jakby oszacował na podstawie prędkościomierza, więc nie sądzę, by to było aż tyle, ale wróćmy do naszej Isetty. Proszę bardzo, jaka przewaga.
Nikt mnie nie powstrzyma. Nie dogonią mnie. Taka przewaga, proszę Państwa. Jest tylko jeden problem z tą przewagą. Teraz będzie <laughs> wyjazd pod górkę. I zobaczymy, co się stanie. Już ich widzę. Już jest źle. Redukcja. Dwójka. No dawaj! Kuźwa! Jedynka. Chyba wyczłapię tak. Boję się trochę dawać dwójki. Spróbujmy. Dwójka. Zły pomysł. Dobra, wracamy jedynka. Jedziesz, jedziesz. Isetta waży 417 kg. Czyli jakieś 2,5 raza tyle co Peel Trident. Właśnie 10% już przejechałem, to dosyć szybko z tej górki się zjeżdża. To mi jakieś 19 minut daje szacowany czas. Więc jest szansa z Minorem powalczyć. <clears throat> Uwaga, będzie lot. Jep. <laughs> I nurkujemy. Kurwa mać, no jedynka, dawaj, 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 Pil, dawaj. Stopaj pod górę. Nie pod górę, <laughs> tylko na brzeg. Murek spróbujemy ominąć. No dopiero co myłem auto, nie? O, takie już brudne. Ja chcę piąty bieg. Jep. No cholera, ile wody teraz w rzece. <laughs> Pięknie podskoczył. Jedziemy, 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 jedziemy. Prawie 1/5 wyścigu, dobrze idzie. Miło minąć kamienny murek.
Ile? 4:40 powiedzmy. Jedźże prosto auto. Troszkę zwolniłem. Teraz mi wychodzi szacowany czas. O! Jesteś wolniejszy ode mnie. Szacowany czas 22 minuty. Czyli dalej lepiej od Pila, to tyle dobrze. Raczej nie powinien być gorszy niż trzeci. Pil P50. Czyli ta mniejsza wersja była lepsza na Tytanie. I czas był 30 minut 51 sekund. Próbowałem ominąć jeszcze kamienny murek, nie udało się za dobrze. Co to jedzie? Reliant? Jak oni z przodu przejechali, że nic nie rozbili skubańcy. No dobrze wiem, gra oszukuje. <laughs> Chciałem powiedzieć, że uważam, że uderzanie w te wszystkie pachołki jest częścią tej trasy. I je wyjątkowo nie zamierzam omijać, tak jak niektóre murki. Jeżeli tylko stwierdzam, że dałoby się szybciej, to na stadionie chciałbym wszystko na sam środeczek rozbijać. Ta ścieżka tu jest lepsza do jazdy? Jedzie się szybciej, czy to jest taki sam wertep? Zaraz 1/3 wyścigu.
7 ile? 30? 7:33 powiedzmy tam było. Założymy 7:30. To tak jakbym odrobinkę przyspieszył. To dalej mi wychodzą 2 minuty jazdy. Bubskill. Fajny nick. Ale moja Isetta lepsza. Nie wiem, jak on to jedzie, że przegrywa z Isettą, ale nie mój problem. Au. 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 No przynajmniej nie jest tak nudno, dzięki temu Reliantowi. Reszty sztabki nawet gdzieś na mapie nie widać za bardzo. Hop. Rewelacyjny manewr w powietrzu, znaczy co? Upadek. Aj, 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 aj. To BMW dupą zarzuci. O, bubskill tych chamie, ja zapomniałem zmienić biegu, przepraszam. Jakbym przyspieszył jeszcze tak z 20 na godzinę, to tunel by zaczął działać aerodynamiczny. Pojechać tutaj gdzie niżej trochę.
Ciekawe, czy boty teraz, jak na nie nie patrzę, dadzą radę wyjechać pod górkę. Pod pewną konkretną górkę. No, nadasz jej jakąś nazwę. Górka terroru. Górka zagłady. Górka zgrzytania zębami. O, może tak. Jak komuś będzie chciało się oglądać ten filmik i słuchać mnie, to może napisać propozycję na nazwę. Chodzi oczywiście mi o tą górkę, gdzie chwilem tridentem męczyłem się chyba 2 minuty, żeby wjechać pod nią. A wszystkie boty stwierdziły, że mają za mało mocy i się odwróciły dupą do niej. No. Jedźmy trawką po to, żeby nie tracić prędkości na barierce. No się zagadałem, 54%. Nie popatrzyłem, jaki czas wychodzi w połowie wyścigu. Jest, oto i przed nami górka zgrzytania zębami. Wszystkie boty wyjechały, a to chamstwo. Zobaczymy, jak sobie Reliant poradzi. Przede wszystkim zobaczymy, jak sobie Isetta moja poradzi. Jedziemy. Dwójeczka. Dwójeczka. Jedynka, dawaj. Dawaj. Reliant sobie nie radzi, a my, proszę bardzo, przyspieszamy. 19 na godzinę, proszę. Pięknie. Brawo, Isetta. No, spodziewałem się, że wszystkie boty z przodu będą jechały tak jak Reliant. A tu proszę. Jak nie patrzysz, to komputer oszukuje. Teraz jedziemy sobie festiwal muzyczny, proszę bardzo. Jak się ludzie cieszą, że jedzie Isetta. Chyba nie tyle się cieszą, że jedzie, co że... Znaczy no właśnie, że jedzie. To udało jej się, że nie rozpadła się.
Festiwal jeszcze słychać, jeszcze widać. A ja się zbliżam do wodospadu. No pewnie jak się jedzie klasą A, może B, fajnie wygląda skakanie, ale tu no w pewnym sensie też to było fajne. <laughs> Upadek z wodospadu. Dawaj, dawaj, dawaj Isetta, dawaj Isetta. Reliant też już się wygrzebał według Forzy. Lecimy maksem. Miała być sprytna próba ominięcia wody. Jaki podrapany. W sumie ładnie wygląda ta rysa ota tutaj z przodu. Pod klamką. Tu muszę pamiętać, że w tunelu jest zmyłka i trzeba wjechać na lewy pas pod prąd. Ale było moje zaskoczenie, jak tak pierwszy raz jechałem, to myślę, dobrze idzie, dobrze mi idzie, jadę tunel, nie widzę tych bramek. A widzę mapka w prawo, no to trzymam się prawej strony i dawaj, zjeżdżam i ominąłem tego checkpointa. To nie było bardzo fajne. Je, barierki. I przez miasteczko, i psy jakieś. 68%. Znowu się zagadałem, zagapiłem. No i nie wiem, czy mam szansę z tym Minorem, czy nie. Gdzie to jest Malibu? Tutaj. Hop. Jademy, jademy, jademy. Tu barierka. Redukcja. Nie tam Reliant. A jest. Nawet blisko. Reliant Supervan w moim wykonaniu seryjny już byłby na mecie. Morris Minor miał 19 minut 44 sekundy.
Powinien upolować te 75% i ostatnie przewidywania wkleić, policzyć w sensie. 17 i 20 powiedzmy. Jest jakby odrobinkę szybciej. Czas trzeba teraz się oderwać. Trudne miejsce dla Isetty. On zarzuca cały czas. Pieprzyłem. Coś mi nie wyszło. No nic. Dobra, nie chcę mi się teraz tego naprawiać, liczyć. 19 minut 44. Jeszcze mam ponad minutę, żeby dojechać na metę. W międzyczasie mnie Reliant wyprzedził. Tam, a przynajmniej barierkę przebiję. Wykorzystamy to. Ciołki spadać. Teraz chyba były wyższe od Isetty. Redukcja. Trochę późno. No jedź, jedź, jedź. A reszta botów chyba już na mecie jest. A. Chciałem wykorzystać moment do napicia się. 19:44, czyli nie będę szybszy od Morrisa Minora Travelera serii drugiej z 53 roku. Szkoda, bardzo szkoda, ale miałem nadzieję, ale nie liczyłem na to, może tak.
Teraz tylko trzeba się skupić na tym, żeby pokonać Pila Tridenta. Przepraszam, Pila P50, bo on na Tytanie był szybszy. Czyli 30 minut 51 sekund. No, a myślę, że te 10% w 10 minut przejadę. No. Mam też taki plan mały. Próbuję oszacować prawdziwy indeks tych samochodów. W sensie na przykład wymienię im opony transportowe, wtedy indeks powinien podskoczyć. Wróć, nie tak. Najpierw będę podbijał samochód tak mocno, aż osiągnę 101 albo 110 punktów indeksu. Następnie zamienię im opony. Odejmę wszystkie części, które kupiłem wcześniej po to, żeby uzyskać te 101 lub 110 indeksu. I zobaczę, o ile spadnie wtedy indeks na tych lepszych oponach. I to powinno mi dać mi odpowiedź, który samochód ma 100 punktów indeksu, a który, nie wiem, 72. Au. Prosto, prosto jedź, prosto jedź. Dobra. No i tak, 22 minuty. Chyba nie będzie już dłużej. 22 to będą. 22 i ile? 22, 24 i 0,44. Czyli 2,5 minuty wolniej od Morrisa Minora, 8,5 minuty szybciej od Pila P50. Dobra. Dziękuję. Dziękuję tym, którzy wytrzymali i to obejrzeli. I co? Został mi jeszcze maraton do przejechania. Nie będę robił z tego transmisji. A właśnie, wkleję w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w opisie link do pliku. No na górze jest tabelka z czasami i poniżej są różne stare pierdołki, stare wyścigi, turnieje i tak dalej.
Wybaczcie, nie chce mi się tego kasować jakoś bardzo. Możecie sobie popatrzeć, ale nie zachęcam. <laughs> Zachęcam do oglądania następnych wyścigów. Aha, jedno chciałem powiedzieć, bo będę jechał teraz Isettą i tak na 99% następnym samochodem, który będę testował, będzie Volkswagen typu drugiego w wersji Deluxe 1963 roku. Jakby ktoś miał fajne malowanie i chciał się nim podzielić, chciałby, żebym robił test w tym malowaniu, to napiszcie w komentarzu. I w sumie to tyle. Szkoda, że mam starą konsolę i tak wygląda ekran na koniec, no ale dobra. To byłoby na tyle. Dziękuję. Trzymajcie się. O, akurat się jeszcze wczytała Isetka, tak na do widzenia. I nigdy nie mogę zapamiętać, jak to się włącza tutaj. Dobra, trzymajcie się, miłego dnia życzę.